Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, jedziemy z okienkiem dwudziestym pierwszym i dwudziestym drugim. Otwieramy dwa kolejne prezenty i słoneczka drapiemy sobie krzyżówkę X X L i ekstra pensję. Ale zanim przejdziemy do dzisiejszych zadań, do dzisiejszych prezentów, to słoneczka wczoraj były dwa zadania. No zacznijmy od dziewiętnastki. A w dziewiętnastce poznaj symbolikę ozdób choinkowych. To naprawdę interesujące. Ja Wam powiem, że ja troszkę poszperałam, poczytałam i wielu rzeczy nie wiedziałam. I pozwólcie, że się posiłkować będę ze ściągi, bo sobie spisałam te najfajniejsze rzeczy. I słuchajcie, kupujemy tego kwiatka, gwiazdę betlejemską, nie? Wiecie, co ona symbolizuje? Nadzieję i cel, szczęśliwe powroty do domu. No bym w życiu nie pomyślała, myślałam, że to po prostu, no tak wiecie, no taki świąteczny kwiatek. No i zobaczcie, na przykład jabłka, co symbolizują. Często wieszamy na choince jabłuszka, nie? A jabłuszka symbolizują zdrowie, urodę i miłość. No zobaczcie, na przykład orzechy. Mamy mandarynki, mamy orzechy. A orzechy symbolizują dobrobyt, obfitość, mądrość i podobnież pomagają w swataniu. No mi i Radziowi już nie potrzeba. Na przykład na choince wieszamy łańcuchy, a łańcuch symbolizuje spójność i siłę więzi rodzinnych. No w ten sposób nigdy o tym nie myślałam, wiecie, jak przystrajałam choinkę. Przecież na choince wieszamy też aniołki, a anioł symbolizuje opiekę nad domem i jego mieszkańcami. Słuchajcie, słodycze i pierniczki, radość i dostatek, no wiadomo, nie? Także słuchajcie, tych ozdób, tych symboli świątecznych jest o wiele, wiele więcej, ale to bym wymieniała, wymieniała, a pamiętajmy, że dużo czasu zejdzie z klockami. Także kochani, dziewiętnastka wędruje do kubeczka, a w dwudziestce co mieliśmy? Świąteczne porządki w dziecięcym pokoju. No i ja Wam powiem, że ja już mam dom ogarnięty. No większy problem jest z syna pokojem. Ale ja prócz mycia okien ręki nie przyłożyłam, a pięknie posprzątane. A więc kochani, wszystkie zadania wykonane i możemy przejść do zadań dzisiejszych. Zdrapeczki to za chwilkę. No ja już zerkałam, podglądałam i wiecie co? Tu, tam jest dwadzieścia dwa, to zostawimy. To weźmiemy się za kulę i tutaj jest coś grubego. A w naszej kuli, co Radzio włożył? I włożył nam orzeszka. Zobaczcie, o orzechach dzisiaj mówiliśmy, nie? No i bardzo fajnie, ja sobie schrupię. Pamiętajmy, że orzechy dobrze działają na korę mózgową. A więc wiecie, smaczne, z pożytecznym i ze zdrowym. A zadanie dwudzieste pierwsze to zakup choinki. I ja Wam powiem, że od razu do kubeczka, bo ja od jakiegoś czasu mam choinkę ubraną. A więc, moi drodzy, no już po ptakach. Za późno dali to zadanie.
A w drugim prezenciku, no najpierw zadanie, ja już widzę, co tam jest dalej. A będzie ciekawa, fajna rzecz. A dwudzieste drugie zadanie to, moi drodzy, ubieranie choinki. I tutaj też od razu do kubeczka, bez zbędnych słów, bo już Wam kiedyś mówiłam, nie, że ja już dawno ubrana choinka przyświeca nam w miłe wieczory i cieszy oko. Dobra, a my zajrzyjmy do naszego prezentu. O, co się tak ciemno zrobiło? Bo tutaj mamy... No widzę coś fajnego, ale jeszcze nie wiem, co to jest. A co to jest? O, może tu będzie lepiej widać, poczekajcie. Dobra, rewitalizujący krem na dzień do skóry suchej. O, i to mi się przyda, bo ja akurat mam suchą skórę. Także to się przyda. To chyba taka malutka jest ta. No, zaraz zobaczymy. No to taka, no nie jest taka malutka, ale posmarujemy, posmarujemy. A co? Buźka nawilżona. Ja Ci, Michu, bardzo dziękuję. No i to są, moi drodzy, przedostatnie już prezenty. Jeszcze na jednym odcinku dostaniemy paczuszki. No chyba że Radzio akurat nic nie włoży, no ale to oczywiście się nic nie stanie. Chociaż Radzio powiedział, że najlepsze jeszcze przede mną. To Wam powiem, nie mogę się doczekać. A my bierzemy się za zdrapeczki, ekstra pensja i krzyżóweczka X X L. I wiecie co, zacznijmy sobie od tej ekstra pensji. A krzyżówka na drugi rzut. Zdrapka z numerem dwadzieścia pięć i kochani, trzymamy mocno kciuki. Być może i nam się tutaj coś uda wykokosić. A będziemy szukać czwóreczki dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery i trzydzieści pięć. A jak szczęście dopiszę, to zobaczymy dwa razy napis ekstra pensja. A mamy dwadzieścia dziewięć, czternaście, dziewiętnaście. O, jest czwóreczka, kochani, będzie wygrana. Będzie co na zamiankę. A tutaj siedemnaście, ale już jedną wygraną mamy. A to się chwali. Dalej mamy trójkę, trzydzieści dwa, ekstra pensja, dwójeczka i na szarym końcu czekała trzydziestka. A więc mamy jedną wygraną i kto dobrze się przyjrzał, to już widzi, że tu jest pięć złotych zwrotu. No ale zawsze piątka, nie? Także ekstra pensja, no tym razem wygrana. No to przejdźmy sobie do krzyżóweczki X X L. Numerek piąty, a w bonusie mamy budzik. Niech ten budzik obudzi wygrane w zdrapkach i niech sypią aż miło. No fajnie by było, nie? O, ale dobrze zaczynamy od A i C. No jak A nam rozpoczyna draping, to wiemy, że na dzień dobry sobie podrapiemy. Ale C też jest. O, tutaj jeszcze w Cyprianie mamy C. No i to by były wszystkie literki. Akurat w budziku się nie trafiło, ale będzie się trafiało tutaj. Przynajmniej A.
A tutaj na dole? No o A to ja się w ogóle nie martwię. No gorzej z tym C, nie? No ale pojedyncze, ale wpadają. No to by było wszystko. No fajne rozpoczęcie, nie? F i T. T mi się tutaj rzucało w oczy. No kilkukrotnie, gorzej z F-ką. Nie, jedna jest. Tutaj jeszcze T. I szukamy dalej. Dobra, w Efezie mamy F-kę, w targu jest T. Tutaj jeszcze T. No i znacznie mniej. A na dole? Zaczniemy sobie od tynku. Tutaj mamy podwójne T. No tak od dołu pojechaliśmy. No dobra, wygląda na to, że to wszystko. No to I i D. No z I też nie powinno być problemu. O, trafiło się D. No tutaj jeszcze jedno. No to szukamy niżej. I i D. No a w budziku mamy przecież jedną i drugą. O, utworzyła nam się Ada, pierwsze słówko. Tutaj podwójne I. Tutaj znowu podwójnie. Jeszcze w Marcinie. A co z D? No mamy w stadionie. I to by było na tyle. Dobra, jedziemy drugi rządek. E i P. No E tutaj też troszkę widziałam. O, mamy pierwsze słówko na pierwszej krzyżówce. Tutaj jeszcze opcja. I to by były wszystkie. E i P w budziku nie ma, a więc wymiatamy tu. No ładnie te samogłoski nam się posypały, nie? No nie mogę narzekać. A tu? E i P. No dobra, chyba wszystko. L i J. Dobra, J jest, L-ki mamy. Tutaj jeszcze L-ka, tutaj mamy J-kę. W tlenie i w Nilu L-ka. W Volvo i w Kolumbie. A T było, nie? Tutaj L, tutaj J. I C było, nie? Ale lepiej późno niż wcale. No dobra, to teraz w dół. L i J. Dobra, L-kę już mamy. Tutaj J, tutaj L. W Ablu kolejna L-ka. Jest też w glebie. No i na razie tutaj kończymy. Dwie ostatnie z drugiego rządku. G i X. No ten X tak nie po drodze. A G mamy na przykład w grze.
W budziku nic z tych rzeczy. Ale tutaj w targu widzę jeszcze G. I w jodze. Dobra, a na dole? G i X. Dobra, mamy G. W glebie jeszcze jedno. No i to by było wszystko już. Dobra, ostatni rządek, jeszcze sześć literek przed nami. U i S. U i S. Dobra, mamy S, jest i druga. Tutaj pominięte E. W obuwiu mamy jeszcze U. I moi drodzy, lecimy do budzika, bo U tutaj jest. Tutaj za to S K, jest kolejna. Tutaj jeszcze jedna. Mamy też U. No, w środkowej ładnie się sypią nasze literki. A dolna co na to? No na pewno S K jest. Na pewno jest jedno U. No, wygląda na to, że wszystkie. Dobra, przedostatnia parka literek. O i H, och. No i słuchajcie, dzięki O otwiera nam się opcja. No i mamy dwa słówka na pierwszej krzyżówce. No na budzik już nie ma szans, ale w krzyżówkach dalej są szanse. O, mamy jogę na drugiej krzyżówce, drugie słówko. Zobaczcie, jak dadzą nam V, a może tak być, to mamy wygraną krzyżówkę. No teraz bym chciała, żeby dali mi to V. No tutaj też zobaczcie. No nie, tutaj pierwsze słówko. Ale też coraz bliżej. No jeszcze tutaj O. A tutaj H. No niewiele brakuje, kilka literek może nas poratować. A ostatnie dwie to M i Y. No zobaczmy, czy one nam tutaj coś otworzą. Najpierw to H niezmazane, a teraz M i Y. Dobra, mamy to, mamy to. Tutaj jeszcze M i słoneczka. No kicha, kicha. Dwa słówka. Budzik zostaje nienaruszony, a teraz środkowa. M i Y. Dobra, już widzę Y, widzę też M-kę. Tu kolejne M i tutaj również pudło. No a dolna? No mamy jedno słówko, a szukamy M i Y. Dobra, tutaj M, tutaj M K. W tynku mamy Y. No i tutaj zostaniemy tylko z tym jednym. No czyli co? Czyli krzyżówka puściuteńka. A ile budzik był wart? No zobaczcie, jakby budzik wpadł, byśmy byli bogaci akurat na święta. A kontrolne literki są różne. No to kochani, najwyższy czas na złożenie klocuszków. No to bierzemy się za kalendarz, a dzisiaj otwieramy okienko dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. I kochani, dwadzieścia jeden. O, małe przemeblowanie. dwadzieścia jeden mamy tu. I co będziemy dzisiaj układać?
Może ten zaprzęg to właśnie dzisiaj. No nie dzisiaj, ale też nie będą trudne. Zobaczcie, nie ma aż tak dużo części. Oczywiście wór przeogromny. A co to będzie? A to będzie aniołek. Czyli dzisiaj ludzika nie będziemy układać? Nie będziemy, ale ten ludzik będzie budował aniołka z lodu. No, to będzie fajne. No to jeszcze zerknijmy, co będzie w numerku dwadzieścia dwa. A dwadzieścia dwa. I znowu przemeblowanie. Mamy o właśnie tu. A w tym okienku tam było coś z lodu, to może tutaj coś ze śniegu. A pod dwadzieścia dwa. Zobaczcie, będziemy prezent jakiś robić. A otóż to, będziemy składać prezenty. No ja już prezenty wam powiem szczerze, że ja już mam wszystkie popakowane. No dobra, to jedziemy. No to pierwszy był aniołek i od niego sobie zaczniemy. No ja wam powiem, że z tych wszystkich odcinków takich rzeczy to jest od groma. No można było warsztat założyć, tam były już grabie, łopaty, młotki i właśnie takie rzeczy jak tutaj są, nie? Zaczynamy od jedynki, a więc taka oto tuba. To chyba bez różnicy, która, bo one są takie same. No bez różnicy. To to będzie potrzebne to i to. No i to. Dobra, punkt pierwszy mamy tutaj. I tak. To widzę, że trzeba wcyknąć tu. To. Tak, nie? O! Widzieliście? Dobra, to mamy. I na to tubeczka idzie. No i pierwszy punkt złożony. No to teraz dwójka. Potrzebujemy takie oto, dobrze, to jest w całości, że ja to nie muszę składać jeszcze, nie? No i druga tuba. I teraz tak. To pójdzie w ten sposób. A to skrzydłami do góry musimy, nie? Czy jak to będzie szło? Tak będzie szło. O, dobra, mamy to. No to trójka. No nałożenie głowy to nic trudnego. Chyba. O. Dobra. Ej, fajnie to wygląda, zobaczcie. A tu nie ma oczu? Nie, a nie, no bo to przecież z lodu jest. Troszkę większe zrobimy, nie? No dobra, to trójkę mamy. No to teraz czas na czwórkę. No a w czwórce co? Tylko piłę będziemy dokładać, nie? Dobra, to składamy ludzika. O, tutaj pan wąs wąsiasty będzie.
O, i zobaczcie. I w tym momencie dostaliśmy dwa takie. Te do brzucha. Widzicie? Tutaj są dwa takie same, dwa takie same, czyli jedno jest gratisowe. No już kilka mieliśmy takich, nie? Części, co było za dużo. No na początku się obawiałam, że czegoś nie włożyłam, ale wtedy doszliśmy do tego, że po prostu są w gratisie. Tutaj tak. No i jeszcze czapka. Dobra, pana mamy. No to teraz musimy mu dać piłę, nie? Żeby sobie wycinał tutaj tego aniołka z lodu. O! Oj, coś wam powiem, że nie chcę złapać. Tu jest chyba źle zgrzane. No. Ale to nic nie szkodzi. Zamiast piłą. O, będzie sobie tymku. No kolego, nie przewracaj się, tu prosto stój. O! I mamy zrobionego. Proszę. Aniołek z lodu. Tutaj pan, można by powiedzieć, że rzeźbiarz. A my bierzemy się za drugie klocki. No i tutaj taki prezencik piękny będziemy otwierać. Właściwie będziemy składać prezencik. Ja już swoje otworzyłam na dzisiejszym odcinku. O, patrzcie, już głowa jest w tym. Już mamy włosy nadziane na głowie. No dobra, to jedziemy. Punkt pierwszy, prezenty. A więc co do ludzika, to odkładamy na bok po prostu, bo wszystko, co zostanie, to jest do prezentów. I zobaczcie, tutaj też znowu mamy dwa. Widzicie? No dwa nam niepotrzebne, potrzebne nam jest jedno tylko. No ale lepiej jak dają więcej, niż by dali za mało, nie? No dobra, to jedziemy. To tak od najprostszego. No to na pewno będzie na tym. To już mamy zielone. Poleci tak. No i wam powiem, że czerwone też mamy jedno za dużo. Ale mówię, lepiej jak dadzą za dużo tych części, niż by mieli dać za mało, nie? O, żebyście widzieli coś. Dobra. No i tutaj to. No i kochani, złożyliśmy praktycznie całe prezenty, nie? Dobra, tu jest jedynka. No dwójka to już sam ludzik. No już włoski są nadziane, to nie będziemy się męczyć. No zobaczcie, znowu inna bluzeczka. Każda jedna postać ma inny nadruk, nie? Dobra, z brzuszków wybierzmy sobie ten, ten drugi niech będzie jako zapasowy. Może i kiedyś nam się zgubi coś. To będziemy mieli zapasówki przynajmniej, nie?
A jednak włoski odpadły. Zaraz założymy. Oj, te ręce najgorzej jest wkładać. Dobra. Tutaj jeszcze jedna. No i teraz te włochy. I dziewczynka gotowa. No i to zapasówka, więc odkładamy. I tak, moi drodzy, to są dzisiejsze postaci, które sobie złożyliśmy z okienka dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego. No jestem ciekawa, co będzie w dwóch ostatnich. Tam musi być w którymś ten zaprzęg. Ten, którego się nie mogę doczekać. I kochani, na podsumowaniu, na ten ostatni odcinek, gdy będzie dwudziesty czwarty już, to sobie nagram calutką makietę i położę sobie ją pod choinką. A Wam serduszka dziękuję pięknie za obecność na dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, życzę samych najlepszości i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do następnego. Pa!